Cześć, tu Arczi, oglądacie mój wędkarski świat. Słuchajcie, dzisiaj w końcu ja rozpocznę sezon na szczupaczka. <laughs> Tak, byłem wcześniej kilka dni z rodziną na majóweczce, także czas wspaniale spędzony, ale dzisiaj <laughs> jest czas na rybki. Tak, w nocy wpadłem na świetny pomysł. Jak wiadomo, boczny trok jest to metoda, na którą bardzo dobrze biorą okonie i kiedy przyjeżdżałem tutaj w zimie, bardzo często <clears throat> przyłowem tego bocznego troka były szczupaki. I tak sobie w domu pomyślałem, dlaczego nie zrobić zestawu właśnie do bocznego troku, tylko z powiększoną przynętą, z nieco większym obciążeniem i spróbować sobie tylko tych szczupaków połowić. Więc pomysł jest taki, żeby po prostu łapać dzisiaj na boczny trok, ale szczupaki, także gdzieś tam przed przynętą będzie jeszcze stalóweczka założona. No i mam nadzieję, że będą brać te rybki. Także ja tutaj biorę się do montażu zestawu, zaraz Wam pokażę, jak ja to sobie wymyśliłem. No i później zaczynam łapać. <clears throat> Okej, biorę się do roboty. Więc do budowy mojego zestawu będą potrzebne krętliki. Rozmiar jest obojętny, po prostu chodzi o to, żeby był krętlik. Potrzebny jest fluorokarbon. Ja tak akurat tutaj mam 0,28 prawie. No wiadomo, jak to przy bocznym troku jest potrzebne obciążenie. Ja będę używał 10 lub 14 gram. No i <clears throat> przepłon wolframowy na szczupaczka. No i nic więcej mi tutaj do tego <clears throat> potrzebne nie jest. Aha, jeszcze oczywiście haki. Mogą być to haki offsetowe, których ja tutaj na początku będę używał, ponieważ jest sporo zaczepów, ale mogą być to równie dobrze też haki zwykłe. Dobra, więc na początek przywiążę sobie krętlik. Zaciągam to wszystko Jest gotowe. Dalej potrzebny będzie fluorokarbon. Oko przygotuję sobie dwa kawałki fluorokarbonu. Do jednego, tego dłuższego, około metrowego, będzie przywiązana przynęta, a do krótszego, tak powiedzmy około 40 cm, przywiązany będzie ciężarek. Do krętlika przywiązanego do plecionki przywiązuję sobie ten fluorokarbon. Węzeł będzie podobny. Mianowicie obkręcam sobie kilka razy w ten sposób i później przez oczko przekładam tylko raz. Delikatnie sobie to podciągam, silnie oczywiście. Zaciągam wszystko mocno i tyle. Nadmiar <clears throat> żyłki obcinam nożyczkami. Ok, to na tym dłuższym teraz będzie moja przynęta. I teraz w to samo miejsce przy krętliku przywiązuję sobie drugi odcinek żyłki. Wygląda to tak, że do jednego oczka na krętliku przywiązana jest żyłka, na której będzie przynęta, i żyłka, na której będzie obciążenie. Teraz jeszcze druga rzecz, czyli tutaj do tego dłuższego kawałka przywiązuję sobie przepłon. Ok, powiem Wam, że zestaw już jest gotowy, także wygląda to mniej więcej tak z daleka. Tutaj jest obciążenie poniżej, tutaj około metra jest przynęta. Biorę się do roboty. Nigdy wcześniej jeszcze tak nie łowiłem. Jestem sam ciekaw, jak to wszystko będzie się zachowywać. Rzucę sobie kontrolnie.
Wygląda dobrze. Dobra, lecimy. Jestem bardzo podekscytowany tym, co się tutaj będzie działo. A mam nadzieję, że będzie się działo sporo. Przed chwilą widziałem, że tam na wodzie było dość spore chrupnięcie. Wędeczko oczywiście trzeba pamiętać o hamulcu. Na szczupaka. Pogoda jak na 3 maja to się udała. Naprawdę. 10 stopni. <laughs> Jak sami widzicie, ja jestem w czapce. Uszy marzną. Niesamowite, co się dzieje w tym roku. <clears throat> A przed chwilą zerwałem cały zestaw, więc chwilę mi to zajęło, zanim się przebranżowiłem z powrotem. I teraz w międzyczasie też zmieniłem przynętę na taki ciekawy kolor. Taka jakby marchewka z brokatem. Dość, dość okoniowa, ale szczupaki też na to reagowały w zimie. Powiem wam, że jak na razie to się nic nie wydarzyło. Zerwałem tylko dwa zestawy. Drugi przed chwilą wplątał mi się w jakąś starą karpiową żyłkę. Na pewno karpiową, bo była gruba jak sznur do prania. <laughs> Dobra, biorę się do roboty. Muszę coś wyciągnąć.
Jest, jest. Tylko co to będzie? O, siedzi rybka. Raczej szczupak. Nie będzie zbytnio duży, ale pod 60 może mieć. W końcu. Już myślałem <laughs> naprawdę, że nic z tego nie będzie. Co to takiego? O, jak pięknie tutaj powalczył przy brzegu. Jakie salto. Chodź tu, koleżko. Mam cię. Dobra, wyciągnę miareczkę, zmierzę go jeszcze. Więc jak widzieliście, rybka była, chciałem ją zmierzyć, ale ona nie chciała. Wyskoczyła sobie w trzcinki i popłynęła dalej. Mam nadzieję, że skoro siadł jeden, to jeszcze coś tutaj dzisiaj uda się złowić. Biorę wędkę i ją rzucam dalej. <laughs> Także jest dobrze. Majówka pięknie rozpoczęta, pierwszy szczupaczek. Myślę, że miał około 70. Dość silny. Nie mogę go tutaj utrzymać dwoma rękami. Także rybka w dobrej, dobrej kondycji naprawdę. No i cóż, no szkoda, że się nie udało go zmierzyć, ale mam nadzieję, że będzie kolejny. <laughs> Oglądajcie dalej.
Najbardziej cieszy oczywiście sam fakt, że to, co sobie założyłem na początku, czyli ten dropshot szczupakowy, zadziałał. Może trwało to dłuższą chwilę, ale w międzyczasie też łapałem zwyczajnie z opadu na 3-4 gramowe główki, bardzo powoli prowadząc. Nie dawało to efektów. I w końcu boom! Przełożyłem na boczny trok i siedzi. Co, czyżby się to miało zakończyć tylko na jednym szczupaku? A czasu coraz mniej. Myślę, jeszcze z pół godzinki. Trzeba będzie się zawijać. Może w międzyczasie jeszcze coś uderzy. Jest! Patrzcie, idealnie. Idealnie na czas uderzył. Uuu. No, myślę, że coś podobnego będzie. O, tu się wędka ugina. Idealnie moment wyczuty. Mam nadzieję, że tego chociaż uda się zmierzyć. No, dość fajnie tam wchodzi ten szczupak. O ile to szczupak jest. Dobra, przejdźmy na drugą stronę. Co i co? Co to takiego? O, prawie to samo. Dobra, spokojnie. Przy brzegu już jest. Pod nogami. W kącik zapięty. Próbuję pod molo wejść. Gdzie jest podbierak? Tutaj. Zapraszam do podbieraka pana szczupaka.
Jest. Kolorki piękne. Jest szczupaczysko. Kurde, straciłem ciężarek. Zobaczcie. Wygląda prawie identycznie jak ten poprzedni. Może tym razem się go uda zmierzyć. Szału nie ma. Rybka 58. Tamten był zdecydowanie większy. Ale jak na rozpoczęcie sezonu drugi taki fajny. Okej, wpuszczam go do wody. Do wody, koleżko. Dobra, ostatni rzut był wykonany, także kończę. Kończę, bo nie będę naciągał cierpliwości mojej żony. No więc co? Ja jestem zadowolony sobie z dzisiejszego otwarcia sezonu szczupakowego. To, co sobie założyłem, czyli ten boczny trok szczupakowy, wypalił. Dwie rybki wpadły. Jedna większa, druga mniejsza. Także spoko. Nie przeciągam, pakuję się i spadam do domu. Jeżeli podobał Wam się materiał, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcjach kanału, żeby widzieć tego więcej. No i co? Połamania wędek życzę wszystkim, no i sobie oczywiście, i widzimy się następnym razem nad wodą. Na razie.